2, no i tylko 2.
Do akcji submissionowych Kaprala Arnolda. Myślę, że może go nauczyli tak w wojsku, żeby właśnie tam zakładał akcje submissionowe. No a teraz widzimy, Kapral Arnold wyrzucił potężnym Irish Whipem Crowbara Gary'ego, po czym wykonał parę akcji salutujących dla swoich żołnierzy, ale niestety dla niego Crowbar Gary wykorzystał to, zrobił mu taki clothesline o liny, po czym wykonał chop block, kolejną akcję na nogi, teraz pokazał coś dla swoich fanów, ale niestety wykorzystał to. Teraz Crowbar skontrował jego headlock i odbił się od lin i zaatakował clothesline. No niestety za drugi razem mu się to udało, ale jednak mu się to udało. Skontrował próbę jakiegoś ataku od Crowbara Gary'ego, po czym przeszedł do tylnej kontroli i wykonał Russian Leg Sweep. Widzimy, że ta walka jednak trwa trochę dłużej niż poprzednie, na całe szczęście teraz jeszcze Arnold pokazuje coś dla swoich fanów, no i chyba będzie już jego jedna z ulubionych akcji, można tak powiedzieć, filmowa, Military Press, no i tak udało się niestety Crowbar Gary nie udało mu się to skontrować, ale za to udało mu się skontrować ten atak takim uderzeniem z lewej pięści. Teraz widzimy potrójny German Suplex, też można powiedzieć filmowa akcja Crowbara Gary'ego i udało mu się, no nie wiem, jak on znalazł na to siłę. Tizek, jak myślisz?
Po prostu wszystkiemu winny jest przypływ adrenaliny, nagły przypływ adrenaliny, który powoduje, że odczuwamy... Mamy więcej po prostu siły, dlatego Crowbar Gary właśnie O ja! Co to było? Nie wiem czemu <laughs> Kapral Arnold rzucił się nagle na sędziego z clothesline'em. Może nie spodobała mu się jego praca, może był za wolny albo coś takiego, ale widzimy, szybko pobiegł po krzesełko, teraz jeszcze uderzył on Crowbara Gary'ego w twarz tym krzesełkiem właśnie i wykonał mu German Suplex, no tylko pojedynczy, ale zawsze to German Suplex. I widzimy teraz, salutuje do swoich żołnierzy, pokazując tym, że dominuje nad Crowbarem Garym. Ten wstał, teraz otrzymał kombinację prostych uderzeń. I chyba zobaczymy teraz Kapral Slam, ale czy to się uda Kapralowi? Widzimy, że wyrzucił on Crowbara, no i niestety udało mu się to. I co teraz robi? Widzimy, no chyba nauczył się, że przy linach nie wolno wykonywać żadnych akcji. Odciągnął on Crowbara od lin, przypiął go na środku ringu, no i chyba będzie koniec tej walki. Mamy 3 i Crowbar Gary znowu przegrywa.
Kapral Arnold i Harley Harry zawalczą o pas USA na Revolution.
The recognized symbol of excellence in sports entertainment.
Czy masz jakąś strategię na Billa, Jack?
Steve, wróciliśmy na wizję.
A tak, dzięki, Austin. W czasie przerwy dołączył do nas Blackjack, który będzie komentował z nami walkę wieczoru.
O, słyszę muzykę Natural Carla.
Więc BJ, co powiesz o Karlu?
Więc tak, Steve, nigdy z nim nie walczyłem, ale może pamiętasz, że byłem z nim w tag teamie i spisał się znakomicie w walce z Kibolem i Kapralem. Myślę, że ma spore szanse wygrać z Billem.
All my atrocities come by way of reciprocity. I'm chewing the bones of my own.
Death be my dignity, execute hemlock philosophy. Poison fill the cup of the carpenter. No loss on you, life so costly, no reason for grieving. No, bring me down. I can see them everywhere. They're all around me, they're waiting for me. Descending, unrelenting beauty of annihilation. Your curiosity feeding off my animosity.
A jakie jest twoje zdanie na temat Billa? Pamiętamy, że tydzień temu zaatakował cię od tyłu po twojej wygranej z Kapralem Arnoldem.
Steve, Bill to zły mistrz. Nie wiem, czy pamiętasz, ale gdyby nie podwójne wyliczenie na pierwszych galach w walce z Kibolem, to może ja bym z nim walczył o pas na Beginie i myślę, że mógłbym wygrać. Jednak teraz jestem tego pewien, gdyż widzisz lewe kolano Billa?
Tak, i co z nim?
Po walce z Fraglesem Bill ma problemy z kolanem. Ja to spróbuję wykorzystać podczas naszej walki na Revolution i mam nadzieję, że to naprawdę będzie rewolucja.
I zaczynamy walkę wieczoru dzisiejszego WTF. Bill Conan kontra Natural Carl i tak jak powiedział Black Jack, widzimy, że są podobnej postury, dlatego według mnie mają równe szanse. Jednak starcie siłowe wygrał mimo wszystko Bill Conan, wykonał trench, po czym wszedł na narożnik i teraz wykonuje no taki boczny clothesline, można by to tak nazwać. Teraz pokazuje coś dla swoich fanów, o ile jeszcze ich ma, co niestety wątpię. Teraz Natural Carl odbija się od liny i wykonuje przepiękny flying shoulder tackle. Jeszcze ta lina dodała mu pewnie prędkości, przez to ruch ten był silniejszy. Teraz założył przedziwną taką akcję, można, nie wiem, submissionową ją nazwać, na rękę, po czym zatańczył. Teraz <laughs> Bill chybił dwa razy clothesline, po czym jednak zdecydował się na dropkick. Teraz znowu coś pokazuje, tak jakby pokazywał, że nie z nim te numery. Teraz sam wykonuje taką akcję na rękę, taki bardziej już to był łamacz ręki niż ta akcja Carla. No ale tak teraz widzimy, jeszcze parę razy Bill Conan nadepnął na Natural Carla, za to Natural Carl jak już wstał, wykonał Fisherman Suplex do próby przypięcia, jednak Bill Conan dotknął lin i sędzia musiał przerwać liczenie.
No teraz widzimy, że Natural Carl ładnie skontrował jakąś akcję i wykonał łokieć w plecy Billa. Po czym wykonał od razu przepiękny Russian Leg Sweep. Teraz wchodzi na narożnik i czyżby się szykowała jakaś akcja z lotu? Widzimy, że Bill wstał i Natural Carl leci z double axe handem, który trafi.
Ta akcja opłaciła się. Natural Carlowi trafił on w Billa i teraz wykonał swoje klasyczne kopnięcie, można powiedzieć, z kolana w twarz, taki knee drop. Ale teraz chciał chyba on podnieść Billa, ale ten go skontrował, podrapał go po oczach i wykonał teraz jeszcze Spinebuster. Potem jeszcze pokazał brak szacunku dla przeciwnika, napluł na Natural Carla i od razu przyszedł do próby przypięcia. No ale mamy tylko dwa. <clears throat> I co teraz zrobi Bill Conan? Widzimy, że nic nie zrobi, bo szykuje się akcja kończąca. Natural Carla miała być właśnie Carter, ale Bill go skontrował i wykonał teraz takie podcięcie z łokcia w tył kolana. Teraz wszedł na narożnik, ale Natural Carl go kopnął. I zobaczymy teraz jakąś akcję wysokiego ryzyka. Myślę, że będzie to jakiś suplex, chociaż może jednak nie. Widzimy takie DDT z trzeciej liny z nogami zawieszonymi na trzeciej linie i teraz Natural Carl pokazuje do Billa Conana, żeby ten wstał. I widzimy, wykonuje mu Power Slam z przypięciem. Widzimy, otrzepał jeszcze ręce, że to nie było dla niego zbyt trudne i mamy 1, 2, no i niestety tylko 2. Ale co my widzimy? Widzimy, że szaman biegnie na ring, jak postrzelony biegnie. Chyba chce pomóc Billowi, bo wiemy, że nie lubi on Natural Carla. Ale Natural Carl szybko wyszedł za ring, no i chyba zaraz pozamiata on trochę szamanem. Widzimy, wrzucił go w barierkę i teraz jeszcze uderza jego głową o barierkę, a Bill w tym czasie pokazuje, żeby Natural Carl wrócił na ring, bo ten coś dla niego szykuje. Widzimy, że w końcu Natural Carl się opamiętał po trzech doliczeniach od sędziego, no i wrócił na ring i od razu otrzymał side effect od Billa Conana. Bill Conan od razu przeszedł do próby przypięcia, no ale wątpię, żeby to tak miało się zakończyć. Mamy 1, 2, no i niestety tylko 2.
Artizek popatrz, szaman pewnie nie lubi Natural Carla, bo boi się o swoje pasy tag teamowe, które ma z Samoa Zulu i które pewnie prawdopodobnie mogą mu zabrać właśnie Natural Carl wraz z jego bratem, Crowbarem Garym, który no niestety ostatnio przegrywa. No i tak, teraz skupmy się na walce. Widzimy, że Natural Carl wbił takim dziwnym sposobem Billa w narożnik, po czym jeszcze poddusił go trochę. No może to była nieczysta akcja, no ale wiadomo, kto z nich używa bardziej nieczystych akcji i wiadomo, że to jest właśnie Bill. Teraz Natural Carl pokazuje, żeby Bill wstał, pewnie szykuje się już akcja kończąca. No ale Bill jakoś nie chce wstać. I co teraz robi szaman? Widzimy, wniósł na ring krzesełko i teraz Bill wziął to krzesełko, a Natural Carl bije się tam z szamanem przy krawędzi ringu. I teraz będzie się szykowała jakaś przepiękna akcja. Mamy...
Taką przedziwną akcję, nie wiem, jak to można nazwać, taki przedziwny suplex, no naprawdę, myślę, że po tym szaman nie stanie za szybko, ale teraz widzimy, <laughs> sędzia zabrał krzesełko Billowi, jednak jemu to nie przeszkadza i od razu zabrał się za Natural Carla, wykonuje serię ciosów, jednak ostatni chyba cios był skontrowany przez Natural Carla prawym sierpowym, mimo to no, Bill Conan wykonał mu Lou Thesz Press i trochę go zmasakrował. Teraz pokazuje, żeby ten stał, że z nim nie takie numery. No i zobaczymy, jak to się skończy. Widzimy kopnięcie od Billa Conana i czyżby się szykowała jakaś akcja od tyłu. Mamy taki przedziwny rzut, jakbyś go nazwał, Tizek, jeszcze był połączony z elbow dropem.
No właśnie, było to takie połączenie jakby back suplexu z elbow dropem. Na początku mogłoby się też wydawać. Co to się dzieje na ringu? Widzimy, że szaman zagaduje sędziego, ale Bill szybko wyszedł za ring, wziął krzesełko i od razu wykonał Natural Carlowi DDT na to krzesełko. I teraz pokazuje, żeby ten wstał, bo pewnie szykuje już dla niego pewnie akcję kończącą. Widzimy, że czeka on na Natural Carla i wykonuje mu swoją akcję kończącą, ten taki przedziwny rzut, który nadal nie wiemy, jak nazwać. I sędzia <laughs> teraz poszedł jeszcze dla pewności, wyniósł krzesełko, żeby nikt go więcej nie używał. I Bill Conan przechodzi do prób przypięcia. Mamy 1, 2 i 3. Bill Conan wygrywa nieczyście przez DDT na krzesełko, potem wykonał swoją akcję kończącą i tak oto wygrał.
Blackjack?
Wiesz, że gdyby nie szaman, to byś nie wygrał.
Tego się nigdy nie dowiemy.
Ale wiesz, czego jestem pewien?
Czego, czarny Jacku?
Że wygram ten pas na Revolution.
Chcesz się założyć? Nigdy tego nie wygrasz, nawet jak mnie tu już nie będzie. Conan znowu dominuje. Żegnałem się z Państwem, profesor zapasów.
Tizek.
I Miczo.
The recognized symbol of excellence in sports entertainment.